Ciągle czekam na
Swoją twarz na billboardach.
Płacą w zerach, nie tyle by mogło nam odjebać. Robią zdjęcia, ale nie miewają na tapetach.
Parę mam baniek na spoty, a parę tych marek mnie prosi o spoty. Jeszcze nie zrobiłem bani na koncie i w banie mam ciągle głupoty. Pani w kawiarni mnie prosi o fotę, a druga mnie pyta, co robię. W butach za parę patoli se idę po mrożoną pizzę, potem na występ, a bierze mnie tour manager Fordem Fiestą na festiwal. Fura wygrana na loterii, niech przyniesie fart. Jest całkiem okej, ale mógłbym rozbić bank. Jest całkiem okej, ale mógłbym więcej dać od siebie albo z siebie, a pogrywam cały dzień. Jestem kotem Schrödingera, naraz znany, naraz nie. Ha. Nie chodzę z buta, ja zamawiam Uber, mordo.